Wiktor i Kamil nie wiedzą, że do szkoły przyszła zdenerwowana mama Beaty. Gimnazjaliści chcą jeszcze bardziej przestraszyć trzynastolatkę. Zamierzają wykorzystać do tego starą maskę wilkołaka, którą Kamil znalazł w domu.
No, bomba, no, no.
Zobacz, <laughs> czekaj, pokażę ci. Kurde.
<laughs> No super.
Masakra, bomba, nie?
Sam bym się przeraził.
Tylko super. <laughs> Ale super wszystko, tylko gdzie jest Beata, nie?
No nie wiem, jeszcze jej nie widziałem.
No ja też właśnie, no ale nie, musisz przyznać, że to majstersztyk.
No bo...
Czekaj, czekaj, idzie Beata.
To zakładaj, ja nakręcę to komórką. Jedziesz. Jedziesz, stary. Ej, ej, co jest?
No, nie wiem, nie wiem.
Ona się nie rusza.
Beata, Beata, ta.
Krzyk przerażonej trzynastolatki usłyszeli nauczyciele, którzy natychmiast przybiegli do szatni.
Co wyście zrobili?
Pani.
No, no my nic, z- z- zaczęła piszczeć i się przewróciła.
Jak to nic?
Dziecko, słyszysz mnie? Dziecko!
Czyje to jest? To jest wasze?
Nie nasze, my tego nie widzieliśmy.
Kto mi to wytłumaczy? Hm?
To nie nasze.
Oddawaj telefon.
No dlaczego?
Dawaj telefon, powiedziałem.
Słyszysz mnie?
Głupie żarty.
Beata!
Jest.
Dziecko, dziecko!
Chodź, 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 chodź. Tomek, trzeba ją zabrać do higienistki szybciutko.
Zemdlała, tak?
Szybciutko, szybko.
Szybko boli.
A wy marsz pod pokój.
Powolutku, hop.
Już.
No ale to, to nie...
Porozmawiamy sobie tam razem. Szybko.
Super.
To się popisaliście, panowie. Proszę bardzo, panowie, zapraszam.
Alicja Stańko domyśla się, że to Wiktor i Kamil straszyli trzynastolatkę i doprowadzili do jej omdlenia.
Wiktor, zamknij drzwi. Proszę bardzo. Proszę siadać. Proszę, skąd tam wzięła się ta maska? Słucham.
No to nie moja.
Dobra, nic jej nie jest, jest przytomna.
Tak? Zaraz dowiemy się.
Obejrzałem wasz filmik. Zobacz sobie, Ala. Macie mi coś do powiedzenia na ten temat? Słucham, bystrzachy.
Wiecie co, chłopcy? Nie wiem, co wam strzeliło do głowy. Skąd ten głupi pomysł, żeby w ten sposób, w tak przerażający sposób przestraszyć dziewczynę? Widzicie, do czego to doprowadziło?
To miała być tylko zabawa.
Kamil, zabawa?
To już...
Halloween jest chyba w październiku, tak?
To przekroczyło już granicę zabawy. To zakrawa na znęcanie się.
Jakie znęcanie?
Przecież od wczoraj wmawiacie Beacie, że krąży za nią zjawa pod postacią psa. Dziewczyna była tak przerażona, że uciekła ze szkoły w pantoflach.
Rozumiem, że napis na ścianie w szatni to też wasza sprawka.
Nie, nie moja.
No, ty się nie wykręcaj, ty też brałeś w tym udział.
Chłopaki, pogrążacie się, naprawdę.
W takim razie za karę, panowie, posprzątacie szatnię i odechce wam się malowania ścian keczupem. Rozumiemy się?
Całą szatnię posprzątacie. Mało tego, przygotujecie oświadczenie nadane przez Radiowęzeł o tym, że to były wasze głupie pomysły i przeprosicie publicznie koleżankę. Jasne? Nie słyszę.
Tak. Tak.
W takim razie wracacie na lekcję w tej chwili.
Chyba nie macie wątpliwości, że o waszym zachowaniu porozmawiam z dyrektorem, prawda?
Mhm.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kamil i Wiktor zachowali się jak sadyści. Upatrzyli sobie dziewczynkę z pierwszej klasy gimnazjum i po prostu się nad nią znęcali. Ja oczywiście zadzwonię do ich rodziców i porozmawiam z nimi, żeby mieli świadomość, co ich synowie wyprawiają w szkole. Mnie się to po prostu w głowie nie mieści. Jak można wymyślić tak makabryczną zabawę?
Tymczasem Paulina wstrzykuje Asi kolejne dawki środka antykoncepcyjnego dla kotek.
Ile tego jeszcze?
Jeszcze dziesięć.
To lepiej się pośpiesz.
Niby jak? Mam ci zrobić od razu i dziesięć dziesięć strzykawek? Wyglądałabyś normalnie jak jeż antykoncepcyjny.
Nie rób sobie jaj, tylko wbijaj. Ała! Co się stało?
Igła się złamała! Daj mi szybko zapasową!
Mam w plecaku, został pod klasą.
Zaczekaj, zaraz wracam.
Asia czuje się coraz gorzej. Uczennica lekceważy jednak swoje złe samopoczucie. Chce za wszelką cenę przyjąć wszystkie zastrzyki.
Ach.
Piętnastolatka zaczyna czuć się fatalnie. Po przyjęciu trzech dawek środka antykoncepcyjnego dla kotek dziewczyna ma uderzenia gorąca, kołatanie serca, zawroty głowy i nudności.
No i daj mi spokój. Nie będę ci z tego tłumaczył. Asia, jest?
Asia, co się stało? Asia,
Asia, Asia, dobrze się czujesz?
Źle się czuję.
Asia.
Co ci się dzieje?
Kręci mi się w głowie, niedobrze.
Asia, popatrz na mnie. Asia. Asia.
Jezu, pomocy!
Łap Łap ją.
Co się stało?
Pani profesor.
Mówiła, że jej się kręci w głowie, że jej niedobrze.
Asia?
Asia.
Asia, słyszysz nas?
Asia.
Asia?
Asia.
Dobrze, pomóżcie mi ją zabrać do higienistki, dobrze?
Ojej.
Asia?
Asia, Asia, powiedz coś.
Asia, słyszysz mnie?
Asia.
Asia.
Asia, Popatrz na mnie. Asia.
Co, co się stało?
Nie mam pojęcia, no, zobaczyliśmy ją, jak wychodzi z toalety.
Dobrze, chodź.
I upadła.
Proszę.
Dzień dobry, pani Ewo.
Dobrze, Michał, poczekaj na zewnątrz. Połóżcie ją na łóżko. Asia straciła przytomność?
Tak.
Asiu? Asiu,
Idź, dobrze?
Okej, okej, idę spać.
słyszysz mnie? Asia? Asia, słyszysz mnie? Dziecko, słyszysz mnie?
Karol, zobaczcie, co znalazłam. Było w toalecie, z której wychodziła Asia.
Co to jest?
Nie wiem, jakieś zastrzyki, jakieś ampułki w ogóle. Nie wiem.
Ale co ty, że pogięło cię, że ona to brała?
Pewnie to zażywała.
Nie, niemożliwe.
Tak, nie wiem, co jest za świństwo, ale zaraz się dowiem.
Ale to może od tego jej ona się tak źle czuje.
Pewnie tak.
Asiu, słyszysz mnie?
Przepraszam. Pani?
Powiedz mi, co ci się stało w rękę?
Aniu, nie teraz, dobrze?
Co ci się stało w rękę, co?
Ale ja mam, znalazłam plecak, jakieś zastrzyki, ampułki w toalecie, z której wychodziła Asia.
Robiłaś sobie jakieś zastrzyki? Jakie? Pokażcie to.
Asia, co to jest? Czyj to plecak?
Asia, to jest ślad po igle.
Nie wiem, chyba Asi.
Asiu, słyszysz?
Pauliny.
Słyszysz mnie? Asia, powiedz, robiłaś...
Asia, co to są za zastrzyki?
Pokaż.
Już zaraz zobaczę. Mhm. Słuchaj, to są leki hormonalne, małe dawki. Po co wam tyle tych leków? Asia, ile sobie zrobiłaś tych zastrzyków, słyszysz? Asia, słyszysz mnie? Ile zrobiłaś sobie zastrzyków?
Asia, przecież to są zastrzyki antykoncepcyjne stosowane w weterynarii.
Dobrze.
Ile ich wzięłaś?
Asia, słyszysz?
Trzy. Po co?
Ja wiem po co. Na dzisiejszy wieczór z Karolem? W taki sposób chcesz się zabezpieczać?
Asia.
Oszalałaś, dziewczyno?
Zamknij się, to nie jest twoja sprawa.
To jest bardzo niebezpieczne.
Co ci strzeliło do głowy? Ile tego chciałaś wziąć? Wszystko? Aniu, dziękuję bardzo.
Słyszysz mnie?
Pani Ewo, nie wiem, tak? Powinniśmy chyba zadzwonić po pogotowie.
Dobrze, proszę zostać z nią, ja zadzwonię.
Lekarz powinien ją zobaczyć. Zosia. To przechodzi wszelkie pojęcie. Asia i Paulina wpadły na pomysł, żeby zapobiegać ciąży przy pomocy środków antykoncepcyjnych stosowanych w weterynarii. Pogotowie zabrało już Asię do szpitala i mam nadzieję, że cała ta historia skończy się dobrze i że Asia będzie zdrowa.
Kamil i Wiktor próbowali przeprosić trzynastoletnią Beatę. Gimnazjalistka nie przyjęła przeprosin i postanowiła się na nich zemścić.
Czego chcecie?
Chcieliśmy cię przeprosić za to całe zamieszanie i w ogóle.
No sorry, no.
Moja mama zgłosiła to wszystko na policję i powiedziała, że dostaniecie kuratora albo nawet pójdziecie do poprawczaka.
Co?
Ty chyba żartujesz.
No tak jej powiedzieli na komisariacie. Na razie.
Ej, serio?
Nie, ale niech oni się teraz boją.
Beata, proszę cię, zaczekaj, no przepraszamy cię.
Spadaj.
Ja nie wierzę, stary, jeszcze kuratora nam brakowało.
Chłopie, no nie, no to w ogóle masakra jakaś, no.
Ja nie wierzę. Gdzie ja Gdzie przecież ja mam piętnaście lat do więzienia będę szedł.
Ja nie chcę iść do żadnego więzienia.
Paranoja normalnie.
Wiesz, co robią z takimi młodymi ludźmi w więzieniach?
Kamilowi i Wiktorowi zostały obniżone oceny z zachowania. Trzynastoletnia Beata obiecała sobie, że już nigdy nie uwierzy w żadne opowieści o upiorach.
Ja nie wierzę.
Boże, w tym szpitalu było okropnie.
Piętnastoletnia Asia po kilku dniach wyszła ze szpitala. Dziewczyna zrozumiała, że gdyby Karolowi na niej naprawdę zależało, zgodziłby się na użycie prezerwatywy. Gimnazjalistka postanowiła zerwać z chłopakiem i na razie nie myśli o inicjacji seksualnej.
Asia, poczekaj. Przepraszam, panie profesorze, muszę z nią porozmawiać.
Ale Karol, słuchaj, za godzinę mamy lekcję razem, masz być i koniec, dobra?
Dobrze, będę, obiecuję.
Dobrze.
Cześć, jak się czujesz w ogóle?
Teraz cię to interesuje?
Te, kurde, w łeb chcesz?
Dobra, sorry, sorry.
Spadaj! Zawsze mnie to interesowało.
Czułabym się lepiej, gdybyś powiedział, że dla mnie użyjesz prezerwatywy, chociaż nie lubisz.
Ojej, no pewnie bym się na to prędzej czy później zgodził.
W końcu ty jesteś jakiś nienormalny. Cały czas myślisz tylko o sobie i o tych swoich interesach. O mnie w ogóle nigdy nie pomyślisz. Z nami koniec.
Skarbie, poczekaj.
Nie, nie dzwoń do mnie, nie mam zamiaru z tobą rozmawiać.
Ojciec licealistki, który znęcał się nad rodziną, wychodzi z więzienia. Dziewczyna boi się mężczyzny i nie chce go znać.
Mam mega szatański plan i wykorzystam okazję.
Stary gość.
Koleżanka uczennicy wykorzystuje jej sekret, żeby skłócić ją z ukochanym i zająć jej miejsce. Wkrótce nastolatka odkrywa intrygę przyjaciółki.
I powiedziałaś, że to mój kochanek?
Gimnazjaliści są przekonani, że w szkole grasuje złodziej. Rozpoczynają śledztwo.
Wydaje mi się, że ja coś widziałam.
No chyba ten...
Pokaż numerek.
Ten, ten pierwszy chyba.
Numer pokaż.
Główną podejrzaną jest szkolna woźna.
Przecież mieliśmy sprawę, chłopie. Chodź. Czyli uważasz, że woźny kradnie? Tak. Przyjrzeliśmy ją. Jesteśmy lepsi.
Uczniowie chcą złapać złodzieja na gorącym uczynku.
Co ty?